Witam, w tym filmie chciałbym pokazać, jak dobrać koła zmianowe do gwintowania bez użycia tabliczki znamionowej, ewentualnie posiadając taką tabliczkę znamionową, ale jeżeli mamy chęć wykonania jakiegoś takiego nietypowego gwintu, którego nie ma w tabliczce znamionowej, a możliwe jest zastosowanie takich kół zębatych, a w takiej konfiguracji, a można było taki nietypowy gwint wykonać. Więc tak, jak przebiega gwintowanie na tokarce? Gwintowanie na tokarce przebiega w ten sposób, że e, określamy no nasz skok nacinanego gwintu, dajmy na to półtora, czyli półtora milimetra, czyli w ciągu jednego obrotu wrzeciona skok, e, skok nasz równy jest jeden i pół, czyli przesuw musi wykonać, o, znaczy suport musi wykonać przesuw wzdłużny półtorej milimetra w ciągu jednego właśnie tego obrotu. No i tak, zachodzi pewna zależność pomiędzy skokiem naszego nacinanego gwintu a skokiem śruby pociągowej. Czyli oznaczmy sobie jako S N, dajmy na to skok naszego nacinanego gwintu, a S P skok, skok śruby pociągowej. Skok śruby pociągowej jest stały i za bardzo nie ma możliwości, znaczy no nie ma, nie ma możliwości jego regulacji. Ale to regulację umożliwia przekładnia gitarowa. Ja sobie to napisałem taki wzór na tabliczce, w zasadzie takiej osłonie, na, na tabliczkę znamionową. No i tak, wzór, czyli I, czyli przełożenie całkowite pomiędzy wrzecionem a naszym przedmiotem obrabianym. I teraz tak, S N, czyli tak jak mówiłem, skok naszego nacinanego gwintu, a S P skok śruby pociągowej. Teraz tak, aby mm, móc regulować tak naprawdę e, naszą wartością przesuwu, e, zastosowaną przekładnię gitarową, składającego się z czterech kół zębatych. Tutaj w tym przypadku według tego rysunku jest to A, B, C i D. Z tym, że B i C znajduje się na jednym wałku. Te przełożenie musi się równać Stosunkowi e, tych, znaczy e, iloczynowi tych dwóch przełożeń, czyli między A, A i B zachodzi przełożenie A przez B i między C a D również zachodzi przełożenie. E, przełożeń nie dodajemy, a mnożymy, czyli jest iloczyn. I teraz tak, jak dobrać koła zmianowe? Dla przykładu mamy sobie skok nacinanego gwintu półtora. Skok śruby pociągowej w tym przypadku również półtorej milimetra. Czyli wychodzi nam jeden. Czyli musimy koła A i C, B i D dobrać tak, aby przełożenie, aby równanie wyszło równe jeden. Czyli jak to zrobić? E, mając do dyspozycji koła zmianowe na wyposażeniu, musimy tak to dobrać właśnie, żeby to wyszło jeden. Czyli dajmy na to tutaj, w tym przypadku mamy do dyspozycji, według tego mamy czterdzieści, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści. Sprawdźmy, czy to w ogóle zależność jest prawdziwa. Czyli mamy A czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści przez sześćdziesiąt i C i D sześćdziesiąt przez czterdzieści. Czyli czterdzieści razy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt razy czterdzieści daje nam w sumie to równanie jeden.